Dzień dobry, dzień dobry. Przechodzimy do zmysłowej i romantycznej rumby, ale żeby była i zmysłowa, i romantyczna, i kobieca, no to trzeba najpierw się jej nauczyć od podstaw, od zera. Będę stawał do Was tyłem, jak w innych tańcach, przodem. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zaczynamy krok podstawowy rumby. Stoję na lewej nodze, barki zebrane mocno. Tu od razu postawa kobieca. No nie tylko kobieca, <laughs> po prostu postawa taneczna. Barki w dół, mocno zebrane centrum, pośladki zebrane. I zaczynam. 4 raz. Prawa do tyłu. 2, 3. Do boku. 4 raz. Lewa przód. 2, 3. 4 raz. 2, 3. 4 raz. 2, 3. Lewa długi. Prawa wróć na lewą. Prawa długi. Lewa wróć na prawą. Hop. I 2, 3. Dobra, i teraz ja będę tańczył i cały czas zwracał uwagę na pewne rzeczy. Nie możemy stawiać nogi do przodu czy do tyłu szeroko. One muszą się tutaj najść, uda się tam spotykają, kolana się spotykają. Idę do tyłu, tak samo. Prawa noga i lewa noga są mniej więcej oczywiście w jednej linii. Stopy w tańcu są zawsze odkręcone. No, jakieś tam sytuacje pewnie by się znalazły, gdzie nie są, ale staramy się mieć lewą w lewą, prawą w prawą stronę i w tym momencie lewa jest tutaj ładnie odkręcona, prawa z tyłu odkręcona. Staję na prawą, hop, hop. Tak, teraz zróbmy, że twarzą jestem do Was, więc zaczynacie sobie w prawą stronę. Zróbmy tak, że 4 razy prawa do tyłu, czyli ja muszę iść lewą i 4 raz, 2, 3. Idź na prawą nogę i teraz do przodu. 2, 3, 4 raz, 2, 3, 4 raz, 2, 3. Chowaj kolana. 2, 3. Hop. Jedna linia. Kolana są obok siebie. Chowaj kolana, to niedobrze było powiedziane, ale żeby nie było czegoś takiego obok siebie.
Zdecydowanie tutaj na jedną linię. Dobra, i teraz jeszcze bardzo ważne jest, żeby być trochę mocniej z przodu. Nie przechodzę całkowicie, ale no tutaj też nie przechodzę do przodu, ale też nie mogę zostać całkowicie. Musimy sobie trochę wejść na tą nogę do tyłu. Lewa jest tutaj prosta, delikatna. Palce pokazane, wracam na lewą nogę i idę do boku. Czyli jeszcze raz, stoję na lewej i prawa tył, wracam na lewą do przodu, do boku. I